Hej, hej, hej wszystkim sympatykom marki Endorfina Shop. Ja nazywam się Patrycja i od dziś będę prowadzić endorfinowe media społecznościowe. Postaram się przeprowadzić Was przez wszystkie produkty marki Endorfina Shop. Asortyment jest naprawdę spory. Posiadamy suplementy diety, zdrową oraz pyszną żywność, produkty okołotreningowe oraz przydatne akcesoria. Sama jestem sportowcem, używam tych rzeczy, te produkty goszczą w mojej kuchni, dlatego będzie mi dużo łatwiej opowiedzieć Wam od strony praktycznej, jak to naprawdę wygląda. Zadajecie wiele pytań odnośnie treningów i suplementacji. E, pomogę Wam w tym, nagrywając krótkie filmiki instruktażowe, które zostaną zapisane na naszym kanale na YouTube, do których będziecie mogli wrócić zawsze wtedy, kiedy będziecie tego potrzebować. Zamierzam spotykać się również z fajnymi ludźmi, między innymi Dagmarą Wawrzyniak, która jest ambasadorką marki Endorfina Shop. Wypytam ją, jak wygląda jej sportowe życie, jak ona dba o formę i jakich produktów używa. Na pewno czegoś nowego się nauczę, a później będę mogła przekazać tę wiedzę Wam. Nie omieszkam się również spotkać z Mają Krzyżanowską, naszym dietetykiem. Na pewno coś razem dla Was ugotujemy. E, Maja w kuchni robi bombowe rzeczy i nie muszę Wam mówić, jak super sprawdzają się tam nasze produkty. Chciałabym również spotykać się z Wami, kochani, na imprezach okolicznościowych i sportowych wydarzeniach w naszej i w Waszej okolicy, o których Wy nas poinformujecie, żebyśmy mogli być na bieżąco. Wtedy to ja wypytam Was o to, jak Wy dbacie o swój sportowy lifestyle i jakich suplementów diety używacie. Od dziś będę Waszą endorfinką i postaram się porzucać garść ciekawostek oraz porad. Odwiedzajcie regularnie nasze media społecznościowe, żeby być na bieżąco. Będzie dużo porad oraz konkursy z super nagrodami. Zapraszam w imieniu swoim oraz całego zespołu Endorfina Shop. I najważniejsze, jeżeli ktoś z Was potrzebuje pomocy, dorady w tym, który produkt z naszego asortymentu wybrać, piszcie śmiało, doradzę. Pozdrawiam, cześć, hej!